Witam Was serdecznie, ja mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Nowy temat. Architektura brwi. Czymże jest architektura brwi? Hmm? Czym różni się od henny na brwi? Czy to jest zabieg odpowiedni dla Ciebie? Tak, zdecydowanie tak, szczególnie jeśli zależy Ci przede wszystkim na zdrowym, bezpiecznym zabiegu, który w żaden sposób nie będzie osłabiał Twoich włosków brwiowych. Jeżeli masz tendencję do wypadania brwi, jeżeli masz włoski na brwiach cienkie, delikatne, to idealny zabieg dla Ciebie. Czymże różni się przy architekturze brwi e, preparat, który używamy do wykonania przyciemnienia brwi? Zdecydowanie składem jest znacznie bezpieczniejszy, mniej alergiczny, aniżeli tradycyjna henna. Co nie znaczy, że będzie dłużej się trzymać. Nie o to w tym chodzi. Architektura brwi jest zabiegiem znacznie bardziej precyzyjnym niż henna brwi z regulacją. To znaczy, że specjalista odpowiednio indywidualnie do Twojego kształtu twarzy, do Twojej mimiki będzie dobierał właśnie kształt łuku brwiowego, kształt i linię brwi, tak aby jak najbardziej jeszcze udoskonalić Twoją urodę, tak by zaznaczyć te miejsca, które warte są uwagi, a trochę ukryć spojrzenia w tych miejscach, które należy delikatnie schować. Przy architekturze brwi przede wszystkim w naszym gabinecie dodatkowo jeszcze stawiamy bardzo mocno na właśnie odżywianie samych włosków brwiowych, ponieważ, no właśnie, mogłoby się wydawać trywialne, ale my wykonujemy najpierw specjalny peeling na okolice brwi. Dodatkowo wzmacniamy brwi i oczyszczamy je przed farbowaniem takim szamponem, a aby na zakończenie już po, w momencie, kiedy mamy wykonaną także koloryzację łuku brwiowego, nakładamy specjalny olejek keratynowy. I to naprawdę działa, słuchajcie. Zatem jeśli jesteś alergikiem, jesteś w ciąży, masz jakiekolwiek problemy ze skórą wokół oczu, wokół brwi, masz skórę atopową, ten zabieg będzie idealny dla Ciebie. Polecam serdecznie, poczuj się piękna każdego dnia.